Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam pokazać moich ulubieńców. Ja wiem, że już minęła połowa września, ale mimo wszystko postanowiłam, że zrobię jeszcze tak na szybciutko ulubieńców sierpnia, żeby, żeby były one, żeby mogła sobie odznaczyć na swojej liście, że takich ulubieńców też dla Was nagrałam. Sierpień zleciał bardzo szybko, w sumie do dwudziestego, dlatego że od dwudziestego, jak wiecie, byłam chora, także tylko te dwadzieścia dni biorę pod uwagę, ale mimo wszystko udało mi się kilku, kilku ulubieńców tutaj dla Was wybrać. Udało mi się też nawet znaleźć dwóch bubelków przez ten, przez te dwadzieścia dni, także jeśli jesteście zainteresowani, co takiego przypadło, a co takiego mi nie przypadło do gustu, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Po pierwsze zaczniemy od <clears throat> pielęgnacji. Najpierw Wam pokażę, może to nie jest pielęgnacja, ale pokażę Wam produkt zmywacz do paznokci z firmy Blanchett, który Wam pokazywałam w poprzednim filmiku. Ja go kupiłam w Kauflandzie za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to zmywacz, z którego jestem naprawdę zadowolona. Bardzo dobrze zmywa ciemny lakier, bez żadnego problemu, naprawdę nie musimy długo przytrzymywać tego wacika, długo pocierać, przy czym nie przesusza skórki, skórek dookoła paznokci, nie, nie przesusza płytki paznokcia. To jest dla mnie bardzo ważną kwestią, dlatego że nienawidzę, kiedy właśnie zmywacz nie dość, że nie zmywa mi dobrze lakieru, to jeszcze przesusza mi skórki i płytkę paznokcia. Ten należy do moich, do jednych, do jed, do jednych z moich ulubionych, jeśli chodzi właśnie o zmywacze do paznokci. Ten z, i z Isany mogłabym porównać tak na jednym poziomie. Jest dobry, tak samo jak był dobry ten z Biedronki, ale ten z Biedronki niestety okazał się właśnie takim zmywaczem, który po jakimś tam czasie niestety zaczął wysuszać mi skórki i, i płytkę paznokcia. Jeśli macie gdzieś pod nosem Kaufland, a nie macie na przykład Rossmanna, to bardzo Wam polecam. Następną kwestią są, jest krem, który też był pokazany w poprzednim filmiku. Krem, który pochodzi z Turcji i jak macie gdzieś tam ochotę, jesteście czy, czy bądź będziecie w Turcji, to sobie możecie zajrzeć na, na taki krem. Jest to krem do właśnie rąk i ciała. Mi oczywiście jest go żal używać do ciała, dlatego używam go tylko i wyłącznie do rąk. A jeśli chodzi o, o, o ręce, to jest po prostu nieziemski, jest genialny. Zapach ma troszkę drażniący, jeśli chodzi o taki dłuższy, dłuższy czas stosowania. Nie stosowałabym go chyba co jakiś tam czas w ciągu dnia. Raz czy dwa razy posmarowałam sobie w ciągu jednego dnia, oczywiście, kiedy już troszeczkę go przetestowałam, ale jeśli chodzi o jeden dzień, to tak raz, dwa razy, bo niestety jego zapach jest troszeczkę taki męczący. Jest bardzo intensywny, mocno wyczuwający, jest przyjemnym zapachem, ale na dłuższą metę jest taki męczący. Nie mam pojęcia, ile on kosztuje, bo tak jak Wam mówiłam, ja go dostałam, on jest tutaj z oliwką. Jego zadanie to oczywiście nawilżenie i nawilża po prostu genialnie, niesamowicie. To jest jeden właśnie z kremów, który naprawdę bardzo, ale bardzo, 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 bardzo mocno nawilża dłonie i pozostawia to nawilżenie przez długi, długi czas. Konsystencja coś a la krem Nivea, taka bardzo gęsta, bardzo zbita, ale naprawdę to nawilżenie, ja po prostu mogłabym tutaj wychwalać go pod niebiosa i jeszcze w życiu nie spotkałam się z tak dobrym kremem nawilżającym. Oczywiście są inne dobre, ale jeśli właśnie miałabym ten porównać do tamtych, to ten po prostu jest genialny.
Także Wam polecam. No i co, kochani, to tyle jeśli chodzi o pielęgnację. Pielęgnacji bardzo mało w tym miesiącu. Teraz kolorówka. Jeśli chodzi o podkłady, to ja mieszałam w tym, tym miesiącu dwa podkłady. Essence i ten z Bell Long Lasting. Essence to ten Stay All Day do szesnastu godzin. Jest chyba test, jest recenzja tego produktu, także znacie moje zdanie, ja go uwielbiam. Ten z Bell też uwielbiam. One fajnie tworzyły taką jednolitą konsystencję, bardzo dobrze się ze sobą łączyły. Fajnie wyglądały na mojej buzi i ogólnie na przez te dwadzieścia dni praktycznie cały czas te dwa produkty ze sobą używałam i naprawdę byłam z nich i jestem zadowolona. Polecam Wam jeden i drugi. Tutaj długo się rozwodzić nie będę, bo tak jak Wam mówię, już mówiłam kilkakrotnie na temat tych produktów właśnie na swoim kanale. I właśnie w ulubieńcach były i w testach na żywo, także, także mogliście się nasłuchać. Następnie oczy. Jeśli chodzi o oczy, to w, właśnie w poprzednim miesiącu, czyli w sierpniu, kilkakrotnie zdarzyło mi się um, pomalować mocniej oko. W filmiku właśnie z, chyba z haulem miałam, gdzie miałam te kręcone włosy, to miałam taki ciemniejszy makijaż i właśnie ten sam makijaż miałam w, w outficie Mama w Wielkim Mieście. I ja Wam mówiłam, że to był właśnie moja interpretacja makijażu zmalowanej Kim Kardashian, który wykonałam właśnie paletką od Sleeka. I w tym miesiącu właśnie kilkakrotnie te cienie były na mojej powiece. Jak malowałam się mocniej, jak widzicie, to są takie kolorki uniwersalne, takie kolorki, którymi zrobimy i smoky eye, i wykonamy dzienny makijaż, i jeszcze taki jakiś na przykład pośredni, naprawdę tutaj mnóstwo fantazja i wyobraźnia może Was ponieść, możemy mnóstwo makijaży wyczarować właśnie tą paletką. Jeśli chodzi o same cienie, to ja mam z nimi problem taki, że niestety one się osypują i w trakcie makijażu, i niestety podczas nawet noszenia, że troszeczkę one się osypują, tutaj nam robią nam się takie kropeczki, ale mimo wszystko jak na cenę taką paletkę dostaniemy za trzydzieści dwa, trzydzieści trzy do trzydziestu pięciu złotych, to wydaje mi się, że się opłaca. To jest oczywiście all natural, bo nie wiem, czy powiedziałam. E, ogólnie jestem zadowolona, fajnie, że mamy pod ręką, bierzemy jedną paletkę i wykonujemy cały makijaż. Są tu głównie właśnie cienie matowe, chociaż są też cienie perłowe i takie cienie z drobinkami. E, jestem zadowolona z tej paletki, tyle że jeśli nie macie wprawy, to niestety e, uwaga, uwaga na osypywanie się. No i następnie co? Oczy, jak mamy oczy, to dalej oczy. Jak robiłam sobie taki delikatny makijaż, tak jak na przykład mam dzisiaj i dzisiaj mam też kreseczkę wykonaną tym produktem. Robiłam właśnie kreseczki linerem, liner od My Secret. Zapamiętałam, bo już się wszystko pozdzierało w numerze trzy i to jest liner z brokatem. On ma jakieś drobinki w sobie, ale bardzo mocno zmielone, takie, które nie wyczuwacie w czasie nakładania czy w czasie nawet zmywania go. Jedyny problem, jaki ja z nim mam, to jak maluję sobie kreseczkę, to bezpośrednio on tutaj w kąciku niestety zaraz bezpośrednio po nałożeniu szczypie mnie, ale to za chwilę, za chwilę mija. Fajny ma pędzelek, bo ma taki dosyć długi i cienki pędzelek i naprawdę możemy cieniutką kreseczkę, cieniutką czy tam grubszą kreseczkę namalować, jaką tam potrzebujecie. Jedna warstwa pokrywa całkowicie tą kreseczkę, ja naprawdę jestem zadowolona i polecam Wam. Myślę, że to jest koszt około dziesięć do dwunastu złotych.
I drugi liner, tym razem taki bardziej kolorowy, ten, który widziałyście już właśnie w teście na żywo kosmetyków Oriflame, to mamy właśnie Oriflame, taki liner turkusowy, tyle że tutaj już niestety pędzelek nielubiany przeze mnie, taki, taki pisakowy, a który niestety troszeczkę utrudnia aplikację, ale mimo wszystko kolor jest bajeczny, jest on bardzo, bardzo, bardzo trwały, naprawdę calutki dzień się utrzymuje bez kompletnego naruszenia. E, także Wam też polecam. Dalej jak mamy twarz, to mm, kontur. E, ja w lecie głównie stawiałam na bronzer i był to bronzer od Catrice. Mm, ten, który sobie kupiłam, do tej pory używam cały czas, dzisiaj też go mam na, na policzkach, ale jeśli chciałam takiego mocniej, taki mocniejszy efekt, to dawałam sobie ten Essence Sun Club, który dostałam od Akinki Moniczki, którą pozdrawiam tu bardzo serdecznie oczywiście. I jest to numer zero dwa, puder nabłyszczający. Ja już Wam go pokazywałam kiedyś tam w którymś filmie. To są po prostu paseczki, które mieszamy ze sobą bądź pojedynczo, jak tam e, chcecie. E, I jak widzicie, on się tak świeci, on ma takie drobinki bardzo mocno zmielone. Ten paseczek może nam posłużyć jako rozświetlacz, ja go też stosowałam jako rozświetlenie kącika tutaj e, oka, także taki produkt uniwersalny, jest bardzo mocno naperfumowany niestety. To może być troszeczkę drażniące, ale mimo wszystko mm, przyjemnie mi się go stosuje i bardzo często po niego właśnie sięgam. No i następnym produktem jest róż. Róż pojawił się na moich kościach policzkowych, nie wiem, może z cztery czy pięć razy w ciągu, w ciągu od czerwca, w ciągu całego lata. I był to róż od Catrice, to jest taki podwójny róż, jak widzicie w numerze zero dziesięć, tak on się prezentuje. To jest taki cukierkowy róż, przepiękny, taki słodziak, tutaj jaśniejszy, ciemniejszy, ten zawiera takie drobinki rozświetlające. Ja łączyłam oczywiście dwa ze sobą, on jest tak średnio napigmentowany. Dobrze, dobrze dla takich osób, które zaczynają, nim sobie nie zrobicie krzywdy. On naprawdę daje taki bardzo, bardzo, ale to bardzo delikatny efekt takiego muśnięcia, takiego po prostu rumieńca. Jest taki naprawdę słodki, bardzo, bardzo mi się podoba jego kolor, nie wiem dlaczego. Jest taki po prostu urzekający. Te, te produkty dostaniecie jeszcze w szafie Catrice i one kosztują coś koło piętnastu złotych. Bardzo Wam polecam. Na początek dla osób, które się uczą, na pewno będą, będą te produkty fajne. No i dalej dwa produkty naustne. Szminka od Golden Rose Perfect Shine Lipstick, która się prezentuje w ten sposób. Pokazywałam Wam w haulu dosyć dawno. To jest taki po prostu kolor nude, ale bardziej z takimi brązowymi tonami, brązowo-różowymi. Bardzo fajna, bardzo fajnie się rozprowadza, dosyć kremowa, dosyć fajnie się utrzymuje. Kosztuje dziewięć sześćdziesiąt. Tyle, że ja marzę o takim, takim typowym nudziaku, coś ala właśnie Catrice zero dziesięć Be Natural, troszeczkę może taki właśnie jaśniejszy i na razie jeszcze poszukuję. I druga szminka, która też mm, kilkakrotnie gościła na moich ustach, to jest Wet n Wild w numerze dziewięćset trzy C. To jest taki już mm, odcień różowy. To jest też, ta szminka już jest bardziej taka mm, kremowa, I taka, może nie kremowa, taka kurczę, bardziej matowa, o tak miałam powiedzieć. E, troszeczkę podkreśla suche skórki niestety e, i dla osób, które właśnie mają tendencję do skubania skórek i do suchych niestety ust nie będzie pasowała, bo będzie podkreślała tą suchość na ustach, ale kolor ma bardzo fajny. Tutaj macie Golden Rose, a tutaj macie tą Wet n Wild. No i ostatnim ulubieńcem jest lakier. Jest tylko jeden lakier w tym miesiącu, bo on był najczęściej właśnie na moich paznokciach. Jest to lakier też od Golden Rose, numerze dwieście dwadzieścia dwa, ta seria Paris. I to jest taki miętowy, miętowy kolor, ale taki troszeczkę ciemniejszy. Bardzo mi się podoba jego kolor, jego konsystencja, pędzelek, po prostu wszystko mi w tym lakierze odpowiada. On pokrywa jedną po prostu warstwą, pokryjecie cały, cały paznokieć bez żadnego problemu. Utrzymuje się super, bo w mojej pracy w sklepie, gdzie ja nabijam na kasę, na kalkulator, moje paznokcie są narażone na, na właśnie jakieś tam uszkodzenia, czy lakier na odprys-, odpryskiwanie. Ten lakier poradził sobie trzy dni, po prostu był jak nienaruszony, w stanie nienaruszonym, a jak się zmywał, to się zmywał po prostu tak na, tutaj na, na rogach, bądź właśnie tutaj z przodu, nie wiem jak to nazwać, ale w każdym razie z tej strony się ścierał, nie odpryskiwał, co jest dla mnie ważne. Ja wolę, jak mi się lakier ściera, a nie odpryskuje, tego nienawidzę. Także bardzo Wam polecam, kolor po prostu świetny, jakość też fajna. No i ostatnimi dwoma rzeczami są bubelki. Po pierwsze bubel, który też był w poprzednim filmie, kredka z firmy Paese w numerze dwadzieścia jeden, czyli taki odcień nude, cielisty na linię wodną, wszystko fajnie, cena jedenaście dziewięćdziesiąt, wszystko byłoby fajnie, bo jest miękka, fajnie się rozprowadza, ładny ma kolor, ładnie wygląda, ale niestety jakość bardzo słaba, także uważajcie, szkoda pieniędzy, szkoda tych dwunastu złotych, bo ja wydałam jedenaście dziewięćdziesiąt na coś, co niestety utrzymuje się strasznie krótko. Możemy kupić coś, na przykład kredka z Oriflame kosztuje chyba dziesięć złotych, a się o wiele, wiele lepiej utrzymuje. No i drugim bubelkiem i już ostatnim produktem, który Wam pokażę, jest Joanna. I to jest dokładnie lotion do układania włosów. Ja tutaj mam bardzo mocny, na, na pięć cztery, to jeśli chodzi o utrwalenie. I któregoś razu jeszcze właśnie na początku sierpnia, kiedy pokręciłam sobie włosy, przyszłam do domu, bo spałam u mamy, całą noc się wymęczyłam w tych takich kikutkach malutkich na włosach, żeby pokręcić sobie te włosy, już po prostu łeb mi odpadał, ale sobie myślę, chociaż fajną fryzurę będę miała. No i sobie myślę tak, najpierw pryskam sobie tym, żeby te włosy nie były, nie wyglądały na takie sianowate, tylko bardziej na takie skręty. I później utrwalę to wszystko oczywiście lakierem. No i dobra, no i pryskam sobie tą, tym lotionem, pryskam, pryskam, sobie myślę, no jak jest bardzo mocno, na pewno utrwali troszeczkę tą fryzurę. No i uwierzcie mi, że tak jak miałam loki, tak po prostu w, w kilka, kilka chwil straciłam te loki, włosy zrobiły się po prostu proste. Także uwaga, jeszcze raz uwaga, jeśli macie w zamiarze kręcić włosy i pryskać tym produktem, to y, wielkie, wielkie, jeszcze raz wielkie uwaga. Produkt ma tendencję do prostowania. Ja bym to zrozumiała, gdyby to był właśnie produkt prostujący czy produkt wygładzający, no ale nie produkt bardzo, bardzo mocny, który ma utrwalić te włosy. Także, także uwaga, jak kręcicie włosy, to z dala od takich produktów. No i co, kochane, to by było na tyle. Wszyscy moi ulubieńcy.
Nie było tego dużo, bo tak jak Wam mówię, sierpień troszeczkę był dla mnie krótkim miesiącem. Bardzo szkoda i już jak widzę siebie w chuście, to po prostu aż, aż, aż dostaję, aż dostaję gęsiej skórki. Znowu zimno, po prostu już w mieszkaniach jest zimno, nie wiem jak u Was, ale u nas w bloku jeszcze oczywiście nie palą, ale już jest strasznie zimno, jest ponuro, szaro, buro, deszcz pada, mgliście, już jest rano ciemno, także po prostu no nieprzyjemnie. I właśnie jak widzę tą chustę, to no bardzo ją lubię, ale niestety chciałabym ją po prostu jak najdłużej trzymać w szafie. I co? Sierpień bardzo szybko zleciał, już praktycznie mamy za sobą połowę września i już niedługo będę um, nagrywała dla Was ulubieńców września, ale mimo wszystko mam nadzieję, że miło Wam się obejrzała ulubieńców sierpnia <laughs> we wrześniu. I co, kochani, oczywiście piszcie, co tam u Was się fajnie sprawdziło, jeśli miałyście któryś z produktów, które ja posiadam, macie inne zdanie bądź takie same, to też tutaj nas oczywiście informujcie. I co, trzymajcie się ciepło do następnego filmiku, do zobaczenia, do usłyszenia, buziaki, pa pa.